Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Xaorus, a przed wami kolejne Daily Newsy, tym razem przygotowane na 11 lipca 2019 roku. Zapraszam do oglądania, subskrypcji, lajkowania, my przechodzimy do dawki nowości. Spodziewano się, że Pokémon Go będzie dużym sukcesem, ale chyba nikt, nawet najwięksi optymiści, nie sądzili, że stanie się aż takim hitem. Raport od Sensor Tower, czyli firmy analitycznej zajmującej się rynkiem mobilnym, twierdzi, że przez 3 lata od swojej premiery Pokémon Go osiągnął przychód sięgający 2 miliardów 650 milionów dolarów, czyli około 10 miliardów złotych. Z kolei wskazując na konkretne platformy, przychód podzielił się następująco: miliard 430 milionów w obrębie Androida i miliard 220 milionów w obrębie iOS-a. Jeżeli chodzi o kraje, to tutaj mamy dominację dwóch, czyli USA oraz Japonii. Reszta jest daleko w tyle. Takie wielkie przychody oznaczają przy okazji, że gracze wydali do tej pory na swoje potrzeby w Pokémon Go średnio 2 miliony 400 tysięcy dolarów dziennie. Zdecydowanie trudno będzie powtórzyć taki wynik, a już na pewno Harry'emu Potterowi Wizards Unite, który wystartował 3 tygodnie temu. Jeżeli jesteście ciekawi Bless Unleashed, to w tym momencie muszę odesłać Was do opisu, gdzie znajduje się link do newsa, a tam 3 strony, gdzie z kolei znajdziecie kilka tysięcy wejściówek do Closed Bety, która rusza właśnie dzisiaj, czyli 11 lipca. Giveawaye są oczywiście skierowane do posiadaczy konsoli Xbox One, bo to tam zadebiutuje Bless Unleashed, natomiast w planach jest również wersja na konsolę PlayStation 4. Co z PC-tami? Trudno powiedzieć. W niedawnym wywiadzie wspomniano, że Bless Unleashed ma plany wyjść na innych platformach, ale czy rzeczywiście chodzi o PC-ta? Tego nie wiadomo. W porównaniu do zwykłego Blessa, Bless Unleashed posiada lepszą grafikę na Unreal Engine 4 oraz przebudowaną rozgrywkę. Pytanie jednak, czy to wystarczy, aby kupić na nowo społeczność, która jednak na poprzednim Blessie się zwyczajnie zawiodła. Okazuje się, że Bohemia Interactive znalazła czas, chęci, no i pieniądze, żeby stworzyć nową grę. Przed wami Survivor Game Z, czyli Battle Royale, który ma zamiar powalczyć z czołowymi przedstawicielami tego gatunku na rynku. Survivor Game Z zaoferuje zabawę solo lub w parach. Największym plusem gry będzie jednak mapka, stylem zbliżona właśnie do DayZ, czego jak czego, ale postapokaliptycznego klimatu raczej nie powinno zabraknąć. Ruszyły już zapisy do alfa testów, ale niestety bez własnego egzemplarza DayZ na Steamie nie macie co marzyć o wejściówce. Trailera brak, ale mamy kilka zdjęć mapy i ogólne zasady rozgrywki, które zostały w obrębie tych fotek ujawnione. Blue Protocol wzbudził wśród Was dość spore zainteresowanie. Nic dziwnego, nowy MMORPG od twórców Tekkena mógł uraczyć dynamiką, stylem, no i przede wszystkim nietuzinkową grafiką rodem z serialu anime. Jeśli to, co zobaczyliśmy na trailerze, będzie pokrywać się chociażby po części z rzeczywistością, a o tym przekonamy się pod koniec miesiąca, bo wtedy ruszają japońskie testy, powinniśmy otrzymać dość ciekawego action MMORPGa. A na ewentualne zaspokojenie waszej ciekawostki mamy dla was kolejne materiały z gry, kilka screenów, no i nowe filmiki z walką oraz kustomizacją postaci. I muszę wam przyznać, że wygląda to naprawdę nieźle. Czekam i mam nadzieję, że uda mi się dostać do japońskich testów, bo wówczas na kanale pojawi się również materiał.
We wrześniu ubiegłego roku pojawił się bardzo tajemniczy komunikat, w którym po raz pierwszy usłyszeliśmy o nowej grze MMO w uniwersum Władcy Pierścieni. Wówczas wiele osób nie wierzyło w tę informację, no i się pomylili, bo na całe szczęście okazało się, że to najprawdziwsza prawda. Dzisiaj otrzymaliśmy oficjalne potwierdzenie i nie tylko to. Dowiedzieliśmy się również, że do produkcji został włączony duży gracz, a mianowicie Amazon Game Studios, który aktualnie pracuje nad New World. Mamy nadzieję, że będzie z tego coś niesamowitego. Co natomiast wiemy o danej grze? No cóż, w tym momencie niewiele. Natomiast podkreślono, że będzie to darmowe MMO, które zostanie wydane na PC-tach i konsolach. Data premiery jest nieznana, natomiast być może nowe lotro mogłoby się pojawić w momencie premiery serialu Lord of the Rings Online, również od Amazonu, czyli w okolicach 2021 bądź 2022 roku. Trzymamy kciuki za projekt, miejmy nadzieję, że się powiedzie. I to wszystko w dzisiejszym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. No i do usłyszenia już jutro. Cześć!